No to prowokacyjnie się zapytam.
A proszę bardzo.
Jak to godzisz, tą pomoc wobec obywateli Ukrainy?
Nie, nie, nie. To są groby polskie.
Ja wiem, ale mówisz, że jeździsz z pomocą humanitarną na Ukrainę, tak?
Też. Tak.
A jak również jeździsz odnawiać groby.
Ale polskie groby, zaznaczam, nie ukraińskie.
Polskie, tak, tak, tak.
Także
I jak to można pogodzić, wiesz, z jednej strony właśnie
słuchaj, to minęło już kupę lat. Teraz całkowicie inaczej Ukraińcy podchodzą do Polaków. No, już nie ma takich zacietrzewienia, nie ma. No, zmieniło się. Chociaż o tych no, sytuacjach, tych tak zwanych, bo to trzeba to nazwać ludobójstwem, nie chcą rozmawiać o tym. W szkołach też nie uczą tego. Cały czas gloryfikują Banderę. Pomniki stawiają, ulice, są jego nazwiska, także no, oni nic nie wiedzą, może gdyby wiedzieli, jak to się odbyło, to całkiem by inaczej podchodzili.
widziałem to, tak.
Ale oni uważają za swojego bohatera narodowego i nie mamy na to wpływu.
Bohatera narodowego. Mhm.